Cześć, tu xhardx, dziś kolejny odcinek i słuchajcie, w tym odcinku otworzymy sobie mój nowy sprzęcior, który właśnie przyszedł. Jest to oczywiście komputer oraz monitor do tego komputera. Razem kosztowały mnie to, kosztowało mnie to sześć tysięcy dwieście złotych, czyli praktycznie moje wszystkie oszczędności, które oszczędzałem przez jakiś czas, no dosyć spory. Także słuchajcie, w tym odcinku sobie otworzymy ten sprzęcior. Niedługo oczywiście będę już nagrywał na tym sprzęcie, więc jakość będzie zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. E, będą nowe gry, czyli Minecraft i tak dalej, i tak dalej. Zresztą powiem o tym w odcinku, bo będziecie mieć decydujący głos a propos tego, co mam nagrywać później właśnie na tym komputerze, więc oglądajcie do końca i upewnijcie się, czy na pewno zostawiliście łapkę w górę, bo jak nie, to za karę będziecie ssać moje kule. <laughs> X D oczywiście taki żarcik, cytat V C R-a, kiedyś takie coś powiedział, jak, jak to za czasów wkurwionego. E, no i e, co? Otwieramy, lecimy. Widać tutaj podali nam informację nie rzucać, kurde. No bo właśnie to tak kusi, żeby rzucać, nie? I dlatego muszą dać, żeby nie rzucać, żeby właśnie nie rzucać. Okej, dobrze, dobrze, że podali to, bo bym sobie rzucił, a jakby, jakby tej naklejki nie było, to bym rzucał, więc dobrze, że podali to. Dobrze, że widzicie, dobrze, dobrze robią, dobrze robią. Dobra, jak widzicie, udało mi się już zdjąć tą folię. Jak coś, to em, macie linka w opisie do tego monitora i komputera, tam możecie zobaczyć sobie kartę graficzną i tak dalej, jakie po prostu mają statystyki, wiadomo, ten sprzęcior. No i lecimy dalej. Dobra, jak widzicie, otworzyło, udało mi się tutaj otworzyć ten kartonik. Zobaczmy, co tutaj mamy, jakieś... mm, jakiś tutaj, nie wiem, do podcierania pewnie tyłka, przyda się do kibla. Lecimy dalej. O, tutaj mamy jakieś instrukcje, instrukcje tutaj mamy, a dobra, to już są tam dane, nieważne, nie, nie, nie interesuje was to. Powiedzmy, o, to jakoś w ogóle mamy płytę, ciekawe, ciekawe, dobra, także wyjmujemy sobie to. Dobra, także jak widzicie, już udało mi się wypakować z kartona tutaj komputer. Mamy tutaj, jak widać, pamięci różne, sporo tego, jakieś tu płyty mamy, zasilacz mamy oczywiście. No i spójrzcie, zostawcie lajka, suba, jak widzicie, tutaj mamy nasz komputerek.
Zostawcie lajka, suba.
Przed tutaj uruchomieniem proszę usunąć z wnętrza komputera piankowe, dobra, wiadomo o co chodzi, nie? Wiecie o co chodzi. No i tu mamy wnętrze komputera i tak on się prezentuje, także trzeba, wiadomo, go zmontować. Także teraz Olhasso tam się zajmuje montowaniem komputera, możecie wbijać na jego kanał, macie linka w opisie, a ja tutaj zajmę się za opening tutaj naszego monitora. Dobra, także tak się spójrzcie, prezentuje nasz monitorek, jest dosyć spory, dwadzieścia siedem cali, także lecimy i montujemy wszystko. Także spójrzcie, tak prezentuje się moje stanowisko w nocy. Yy, tutaj nie wiem, czy widać, pszczółka jest taka fajna. Oczywiście kanał xhardx subskrybujcie. Tak się to wszystko ładnie prezentuje. Mamy tutaj oczywiście myszeczkę z podkładeczką, mamy również klawiaturę, no i oczywiście nasz komputer. Także tak to się ładnie wszystko prezentuje.
Także podsumowując, za tysiąc dwieście złotych tutaj mamy monitor, link oczywiście w opisie. Tak samo tutaj mamy klawiaturkę, to jest od Olciasno, nie wiem za ile on ją kupił, ale jakieś fury, to jest jakaś tańsza chyba klawiatura mi się wydaje. Myszka to też jakaś taniutka z podkładeczką. Bynajmniej najważniejszy dla mnie komputer i oczywiście monitor. Krzesła na razie nie mam, mam po prostu jakieś takie biurkowe krzesło i wiadomo słuchawki jakiegoś J B L-a. Także tak to się wszystko prezentuje. Także nadeszła ta chwila, w której będziecie mogli napisać w komentarzu, jaką grę chcecie, abym nagrywał właśnie na tym sprzęcie. Na pewno będzie to Minecraft, oczywiście pobiorę Minecrafta Premium, jakiś serwerek może dla was będzie, na pewno będą Bedwarsy, Hypixel i tak dalej, i tak dalej. Jakiś survivalek na pewno też będzie, seria ze wszystkiego, także spokojnie, Minecraft na pewno będzie, B S dalej będzie, więc spokojnie, o to się nie martwcie, Brawl Starsa dalej będę nagrywał, także <laughs> nie musicie usubować. Możecie napisać w komentarzu też, jakie inne gry, także wy teraz sobie lajkujcie w komentarzu yy, właśnie propozycje innych użytkowników, wy też możecie napisać swoją. Yy, ja proponuję od siebie C S G O, World of Tanks Blitz, G T A pięć oraz Fortnite, raczej tak dla testu, bo nigdy jeszcze nie grałem w tę grę i po prostu chciałbym spróbować w ogóle w to pograć, jak to się prezentuje ta gra, chociaż no mam na razie słabą opinię, więc raczej wątpię, że będę na stałe nagrywał, także głosujcie w komentarzach, wy też od siebie możecie dodać jakąś grę, lajkujcie sobie komentarze, żebym widział, jaką grę najbardziej chcecie. To tyle w tym odcineczku, pamiętajcie, łapeczka, subskrypcja. Dziękuję za obejrzenie, no i co, napiszcie, co sądzicie właśnie o tym sprzęcie, jak możecie też napisać, jaki wy macie sprzęt w komentarzu, no co sądzicie, możecie napisać, bo tam parametry oczywiście macie linki w opisie do sprzętu, także to tyle, elo.
Siema, siema, zostawcie lajka, suba na kanale. Wbijcie na Discorda, macie mega fajnego linka w opisie. No i zaczynamy!
Siema, witam, jestem Frank, z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. Wbijam na showdown.